Teraz poproszę o zabranie głosu doktora Przemysława Sadurę.
Czy jestem słyszalny? Jeszcze? Okej, dobrze. Teraz już dobrze. Okej, proszę Państwa, mam takie poczucie, że przedmówczyni trochę skonsumowała już wątki, które chciałem poruszyć, więc to mnie zmusza do takiej szybkiej modyfikacji mojego wystąpienia. Poza tym zakładałem, że to będzie wystąpienie takie utrzymane na wysokim poziomie teoretycznym i ja wtedy będę mógł zaproponować już przygotowanie do przejścia do wymiaru praktycznego. Tymczasem to było znakomite połączenie wątków teoretycznych z praktyką społeczną. Więc ja w zasadzie dostosuję się do tej konwencji i będę łączył teorię z praktyką, przy czym może zmienię trochę proporcje, znaczy będzie już więcej praktyki w tym, co chcę Państwu powiedzieć. A kiedy mówimy o nierównościach społecznych i edukacji, to dotykamy kwestii absolutnie fundamentalnej dla takiego liberalnego, neoliberalnego porządku, w jakim funkcjonujemy. Prawda? W takim porządku stara się zminimalizować rolę państwa do interwencji wyrównującej poziom życia obywateli, tylko tam, gdzie jest to absolutnie niezbędne, gdzie te nierówności wynikające z funkcjonowania kapitalizmu są, można powiedzieć, nieznośne. I zwykle patrzy się bardzo uważnie na koszty związane z każdą taką interwencją. W związku z tym edukacja, która daje szansę wyrównywania możliwości obywateli na tym bardzo wczesnym poziomie, powinna mieć kluczowe znaczenie. Tymczasem dosyć często w takich liberalnych narracjach kładzie się nacisk przede wszystkim na kwestię równości szans w dostępie do edukacji i ewentualnie zabezpieczeniu przed dyskryminacją grup mniejszościowych, potencjalną dyskryminacją z różnych powodów. Jeżeli te warunki są spełnione, zakłada się, że system edukacyjny nie wymaga dalszej interwencji. W tym myśleniu tkwi fundamentalny, zupełnie fundamentalny błąd takiego liberalnego podejścia do edukacji. A dobrze To zobrazuje przykład dyskryminacji dzieci romskich, opisywany swego czasu szeroko przez dziennik. A to zdaje się były takie wakacyjne miesiące 2008 roku. Swoją drogą bardzo ciekawa sprawa, że to zostało potraktowane jako temat wakacyjny i tylko wtedy mogło się pojawić w dyskursie publicznym, ale spójrzmy na to, jak się ten problem pojawił. Mianowicie zauważono, że w niektórych szkołach w Polsce, szkołach publicznych, pojawiają się tak zwane klasy romskie, klasy o dramatycznie niskim poziomie nauczania, w zasadzie uniemożliwiającym dzieciom tam uczęszczającym szansę na zdobycie jakiegokolwiek wykształcenia. Więc doliczono się kilku miejscowości, w których te klasy miały taki absolutnie monoetniczny charakter. Nie sprawdzano już zbyt uważnie, w ilu miejscach pojawiają się klasy specjalne, w których jest pewien odsetek dzieci romskich, ale nie są to klasy monoetniczne. To ujawnienie dyskryminacji dzieci romskich spotkało się wskutek oczywiście kierowania ich do szkół specjalnych, do klas specjalnych i do szkół specjalnych na podstawie orzeczeń psychologów, pedagogów, spotkało się oczywiście z powszechnym oburzeniem i potępieniem wielu osób zabierających głos w tej kwestii. Natomiast nikt nie zwrócił uwagi na to, że problemem jest sam mechanizm umożliwiający tego typu dyskryminację, a więc istnienie klas specjalnych, do których można w cudzysłowie zsyłać dzieci, które z jakichś przyczyn odbiegają od wyznaczonej odgórnie normy. Tak? Czyli nie zwrócono uwagi na to, że prawdziwy problem tkwi w selekcji, segregacji w szkole, której ofiarą akurat w tym przypadku padły dzieci romskie. Tak? Problemem jest bezosobowy mechanizm, może dlatego trudniej go krytykować, bo łatwiej, kiedy problem ma określoną twarz. Więc ten przykład pokazuje, w czym tkwi problem z takimi liberalnymi podejściami do systemu edukacji. Po pierwsze, zresztą to są takie błędy, które często też popełniali lewicowi krytycy systemu edukacji w Polsce. Po pierwsze, bardzo łatwo jest ulec takiemu zaślepieniu, skupieniem się na kwestiach wolnościowych w szkole, to znaczy zabezpieczeniu dzieci przed indoktrynacją polityczną czy religijną.
I w Polsce widać to bardzo dobrze, to było szczególnie wyraźne w czasie, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, kiedy pojawienie się takich no, rzeczywiście skrajnie prawicowych pomysłów w Ministerstwie Edukacji Narodowej, wprowadzanych tam przez ministra Giertycha, ministra Legutkę, skutkowało odwróceniem uwagi opinii publicznej od kwestii nierówności i narastającej selekcji w polskiej szkole, a koncentrowaniu się na kwestiach związanych z treścią przekazu szkolnego. Podobny błąd popełniamy za każdym razem, kiedy koncentrujemy się, za każdym razem, kiedy koncentrujemy się na samej tylko dyskryminacji jakichś poszczególnych grup społecznych ze względu na dające się wyodrębnić kryteria. Znaczy, nie chodzi o to, że nie należy upominać się o kwestię równości płci w edukacji i dyskryminacji dziewcząt czy kobiet na różnych szczeblach edukacji. Nie chodzi o to, że nie należy przeciwdziałać, czy że nie jest problemem dyskryminacja mniejszości seksualnych w polskiej szkole, bo skądinąd wiadomo, że jest. Natomiast problem pojawia się, kiedy my traktujemy te kwestie jako oderwane od siebie i nie próbujemy spojrzeć na mechanizm, który umożliwia każdy z tych dyskryminujących działań. Trzeci taki błąd, który można by wskazać w liberalnych, czy krytyce systemu edukacji z pozycji liberalnych, pojawia się, kiedy próbujemy krytykować system edukacyjny z pozycji takiej racjonalności ekonomicznej. Znaczy, łatwo rozpoznać tego typu krytykę, bo ona posługuje się pewnymi takimi słowami kluczami. No, w takiej krytyce pojawi się zapewne produktywność systemu edukacyjnego, mierzona między innymi wielkością odpadu edukacyjnego. I oczywiście stoi za tym troska, żeby zmniejszyć ilość osób, które są wykluczane z systemu edukacyjnego, ale ta troska jest troską fałszywą. Znaczy za tą troską stoi przekonanie, że edukacja ma w sposób taki najbardziej optymalny dopasować umiejętności uczniów do potrzeb rynku pracy. Optymalnie to znaczy po najniższych możliwych kosztach. Tak? I wtedy znikają z systemu edukacyjnego wszystkie takie nieekonomiczne funkcje systemu nauczania, o których zresztą mówiła moja przedmówczyni.